Zagrałem w Fable 3 po raz pierwszy w 2024 roku. Czy było warto? W dzisiejszym materiale opowiem Państwu o moich wrażeniach z tej produkcji, ale zacznijmy od samego początku. Serię Fable darzę gigantycznym sentymentem. Pierwsza odsłona to gra mojego dzieciństwa, która zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie i do dzisiaj pamiętam, jak ogrywałem ją równocześnie z kolegą. Co prawda każdy z nas grał u siebie w domu, ale gra tak nam się spodobała, że umówiliśmy się ograć końcówkę wspólnie i myślę, że razem ten tytuł zapamiętaliśmy jako niezwykle udany. Gdy jesteśmy dziećmi, mniej wymagamy od gier i oczyma wyobraźni uzupełniamy niektóre treści, przez co we wspomnieniach gry dzieciństwa wyglądają jako super produkcje, a gdy wracamy do nich po latach, czasem zderzamy się z brutalną rzeczywistością i okazuje się, że gra nie jest taka, jak ją zapamiętaliśmy. W przypadku Fable nie ma tego zawodu, zestarzało się ono naprawdę dobrze i nawet po 20 latach od premiery dostarcza masę frajdy. Oczywiście od razu chciałem zagrać w drugą odsłonę, jednak została ona wydana tylko i wyłącznie na Xboxa 360. Lata temu dla mnie jako dzieciaka konsola Microsoftu była bardzo droga i wręcz nieosiągalna, przez co nie było mi wtedy dane w nią zagrać. Od początku mojej gamingowej przygody towarzyszyły mi komputery stacjonarne, w ramach uzupełnienia miałem też styczność z konsolami Sony, jednak grałem na nich głównie w tytuły ekskluzywne. Do niedawna nawet nie brałem pod uwagę zakupu Xboxa. Uncharted, God of War, Killzone, Black. Te gry sprawiały, że PlayStation było dla mnie oczywistym wyborem. Jednak nigdy nie stałem się fanboyem niebieskich. Uważam, że Microsoft także odwala kawał dobrej roboty i ich konsole są warte uwagi. W zeszłym roku już jako starszy gracz rozpocząłem swoją przygodę z Xboxem 360. Szerzej na ten temat wypowiadam się w swoim materiale. Kupiłem Xboxa 360 w 2023 roku. Czy było warto? Serdecznie Was do niego zapraszam. Być może jesteście na etapie zakupu konsoli i się zastanawiacie, czy warto kupić 360 po tylu latach od premiery. Wydaje mi się, że odpowiedź znajdziecie w tym filmie, a teraz przejdziemy już do tematu dzisiejszego odcinka. Nie ukrywam, że głównym powodem zakupu tej konsoli były gry ekskluzywne, m.in. Fable 2, więc można powiedzieć, że dla tej gry, serii kupiłem konsolę, na dwójce się nie zawiodłem. Mimo że w moim odczuciu momentami była słabsza od poprzedniczki, to i tak bawiłem się świetnie i po ograniu z czystym sumieniem mogłem stanąć przed lustrem i powiedzieć: było warto. Mając Xboxa postanowiłem się zapoznać z biblioteką gier i w ten sposób ograłem jeszcze serię Gears of War i bardzo polubiłem tę konsolę, która przez jakiś czas służyła mi jako główna platforma do grania i zagrałem na niej naprawdę wiele gier. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Fable 3, co do którego jeszcze przed zagraniem miałem duże obawy. W internecie spotkałem się raczej z negatywnym odbiorem tej produkcji, ale postanowiłem, że sprawdzę ją sam i to na podstawie swoich doświadczeń wyrobię sobie opinię na jej temat, bo każdy z nas jest innym graczem, ma inne preferencje i gust, przez co dla jednego gra może być kiepska, a dla drugiego wybitnie dobra.
Gry z cyklu Fable zawsze kojarzyły mi się z takim baśniowym symulatorem bohatera, w którym zaczynaliśmy kompletnie od zera. Będąc jeszcze dzieckiem, podejmowaliśmy pierwsze decyzje, które potrafiły nawet wpłynąć na nasz wygląd, symbolizując, jaką jesteśmy postacią. Dobro i zło odgrywało tutaj ważną rolę. Oczywiście nasz bohater dorastał i przemierzał baśniowy świat, ale gdybym miał opisać tą markę w dwóch słowach, byłyby to zdecydowanie te: symulator bohatera. Trójka ukazała się w 2010 roku na konsolę Xbox360 oraz PC, jednak jeśli chodzi o komputery stacjonarne, nie jest ona łatwo dostępna, nie kupimy jej nawet na Steamie. Z kolei wersja konsolowa, którą zakupiłem, kosztowała mnie zaledwie 15 zł. Już sam początek gry był totalnie inny. Nie zaczynaliśmy przygody jako dziecko zbierające pieniądze, ani jako rodzeństwo marzące o mieszkaniu w zamku. My w tym zamku mieszkamy od początku, będąc księciem. Nie należymy do grupy ubogich wieśniaków, a wręcz przeciwnie, jesteśmy królewską rodziną, dzieckiem bohatera drugiej części. Sytuacja w Albionie od początku nie wygląda zbyt dobrze. Królestwem rządzi nasz brat. Jego decyzje są bardzo surowe i nie wykazuje on za grosz empatii. Bliżej mu do szalonego dyktatora niż sprawiedliwego władcy. Postanawiamy uciec i odebrać bratu władzę. Rewolucja jest bardzo interesującym tematem. Jednak w pojedynkę nie jesteśmy w stanie przejąć władzy, musimy znaleźć sprzymierzeńców. Tak wygląda wstęp do fabuły, szukamy ludzi, którzy są w stanie nam pomóc. Oczywiście musimy ich do tego przekonać, oferując swoją pomoc w rozwiązaniu problemów, z jakimi się borykają. Podsumowaniem naszych działań jest złożenie obietnicy naszym sojusznikom i jest to motyw, który bardzo mi się spodobał. Gdy zostaniemy już królem, musimy zacząć podejmować decyzje, które będą miały wpływ na nasze królestwo. Przychodzą do nas ludzie, którym coś obiecaliśmy i teraz możemy dotrzymać obietnicy, jaką złożyliśmy, ale często wiąże się to z dużymi kosztami, a my jesteśmy w kiepskiej sytuacji finansowej i z perspektywy królestwa lepiej by było nie dotrzymać słowa.
No doubt you will wish to look your best for your young friend.
Jednak takie działanie zbliżyłoby nas do zachowania naszego brata, a nie dobrego, słownego i empatycznego władcy, jakim od początku chcieliśmy zostać.
I have taken the liberty of arranging two suitable outfits if you care to choose.
Takich wyborów jest mnóstwo, zrobiły na mnie bardzo dobre wrażenie i dokonywałem ich z przyjemnością, a czasami nawet dużymi rozterkami.
Ah, splendid! I'm sure they will respect you. Perhaps you ought to make your way to her.
Fable ma swoje specyficzne, a czasami nawet absurdalne poczucie humoru, które nie każdemu się spodoba.
And I would recommend avoiding your brother today, though there is movement to be and
Przyjmujemy zadanie od strażnika, okazuje się, że z więzienia zbiegł niebezpieczny przestępca, a my musimy go dorwać i sprowadzić z powrotem za kratki.
Have a good day, sir. Will do. Bye, Jasper.
Jak to robimy?
Bye, Prince.
No przecież to oczywiste, łapiemy go za rączkę i biegniemy tak przez całe miasto.
Prince.
Mi akurat się to podobało i często wywoływało u mnie duży uśmiech na twarzy.
W grze możemy wchodzić w interakcję z innymi postaciami, istnieje także możliwość założenia rodziny.
I'm your humble servant.
Mi udało doczekać się potomka, o którego starałem się dbać jak tylko potrafię, ale chyba byłem kiepskim mężem i ojcem, bo role się odwróciły i to moja żona zabrała dziecko, wyszła kupić mleko i nie wróciła, co miało swoje plusy, bo dom i pieniądze były tylko dla mnie, a ona nie chciała nawet alimentów. A tak na poważnie, interakcje z NPC-tami są potraktowane po macoszemu i dla mnie mogłoby ich nie być.
Hello, sir.
Do dzisiaj nie wiem, co stało się z moją rodziną, czy zniknęła przez błąd w grze, czy może faktycznie byłem tak kiepską głową rodziny. Jak w życiu, tak i w grze pieniądze się przydają, a Fable 3 oferuje nam możliwość posiadania swoich biznesów, co generuje nam stałe przychody. Ja jako grajek uliczny dzięki swojej lutni dorobiłem się majątku, który zainwestowałem w stragany i sklepy, dzięki czemu większość rynku była moja i nie musiałem martwić się o pieniądze.
Absolutely fabulous.
Niektóre misje pozytywnie zaskakują i pozostają w pamięci na dłużej.
You are looking well today, my lady.
Na pewno warto tutaj wspomnieć o zadaniu pobocznym, w którym możemy wziąć udział w sesji RPG, gdzie to właśnie my robimy za ten symboliczny pionek, a mistrzowie gry opowiadają o czekających nas przygodach.
Oh, brave knight, have you come to protect me? <laughs> Exactly. You'd be rubbish in a fight, wouldn't you?
Szkoda, że gra nie opiera się tylko na tak ambitnych questach.
<laughs> Wouldn't you?
Niestety wiele zadań to symboliczne przynieś, podaj, pozamiataj, które nie budują w odpowiedni sposób historii.
I'll protect you, my lady. I don't know. You don't look so tough either.
Do dyspozycji dostajemy broń do walki wręcz, strzelby do walki dystansowej oraz magię, która od początku mnie zaciekawiła.
Perhaps you can give me a demonstration of your...
Animacje były bardzo przyjemne dla oka, a sama walka satysfakcjonująca i jednak bardzo prosta i oparta na niezbyt złożonych mechanikach, ale zrobiła na mnie pozytywne wrażenie. Chociaż momentami miałem wrażenie, że czary są zbyt potężne i przyćmiewają chociażby i broń do walki wręcz, to absolutnie mi to nie przeszkadzało, bo od początku chciałem się głównie posługiwać magią.
I suppose you'll have to do. I thought you'd never get up.
Sama oprawa graficzna także mi się podobała, mimo że troszkę bardziej stonowana niż chociażby i w jedynce, to bardzo przyjemna i na pewno jest to dla mnie kolejny plus w tej produkcji.
Chester Tellier wanted to speak to you. Yes. Is something up? I'm not sure. Everyone in the castle seems to be upset with your brother. More than usual.
Myślę, że na sam koniec fajnie będzie podsumować moje wrażenia z tej gry i od razu odpowiem Państwu na tytułowe pytanie, czy było warto?
And it's even worse down in the city.
Nie będę Was trzymał w niepewności.
I hear such terrible stories.
Zdecydowanie warto dać szansę Fable.
Listen, they say a factory worker was executed this morning.
Mimo że nie jest to najlepsza odsłona serii, to wciąż jest to przyjemny tytuł, do którego zasiadałem z wielką ochotą i wielokrotnie podczas rozgrywki na mojej twarzy pojawiał się uśmiech, co jest bardzo ważne, w końcu gry to zazwyczaj forma rozrywki.
The children are appalled. Imagine how people are talking. It's making the castle anxious. I told them you'd speak to them. Will you do that? I'm afraid of what might happen if someone doesn't calm things down.
Oczywiście wiele elementów można ocenić negatywnie, jak chociażby i średnio napisane zadania, kiepsko poprowadzona narracja.
I do. They may fear the king, but they still care for their place.
To mimo wszystko historia trzyma się kupy i fajnie było się z nią zapoznać.
So, my good knight, will you take my hand and escort me to the castle?
Wielu może też nie spodobać się system walki, mi akurat on przypadł do gustu, ale dla graczy lubiących wyzwania może on pozostawiać wiele do życzenia.
Everyone's waiting for you.
Szczerze mówiąc, podczas całej gry nie zginąłem ani razu i nawet nie wiem, czy tam da się umrzeć.
Good. Now let's go.
Dodatkowo mamy kiepskie interakcje z NPC-tami, to sporo poważnych wad.
I can't believe your brother learned how to work exosuited.
Jednak Fable broni się fajnym pomysłem na opowieść, absurdalnym poczuciem humoru, które uwielbiam, przyjemną oprawą graficzną, która mimo upływu wielu lat od premiery nie razi w oczy, a w tle przygrywa przyjemna muzyka.
Sometimes I think, well, there's something wrong with him. He's changed so much. He looks so tired all the time. I'm sure he'll want to continue with your instruction today.
Najlepszym podsumowaniem będzie to, że w grze po prostu bawiłem się dobrze, a i najważniejsze, pamiętajcie, wolność dla kurczaków!
He seems obsessed with combat training lately. I'm so
<laughs> Dobra, bardziej cringe'owy nie mogłem być, koniec. <laughs>